Chcielibyśmy, żeby właśnie szkoła była dla dzieci, dla młodych ludzi taką przygodą, wspaniałą przygodą. Aby tak się stało, potrzeba dobrego sprzętu, potrzeba wyposażenia. I dlatego dziękuję bardzo panu ministrowi, pani dyrektor za niezwykle ciekawy projekt, za projekt, który nazwaliśmy Laboratoria Przyszłości. Laboratoria Przyszłości to projekt, gdzie każdy uczeń, każdy młody człowiek, każde dziecko ma mieć dostęp do pewnego zestawu technologii, technik, które są technologiami nowoczesnymi, interesującymi, po to, żeby rozwijać swoje zdolności, zresztą w bardzo różnych kierunkach. Każde dziecko, każdy młody człowiek to nieoszlifowany diament. Bez wsparcia nie rozwinie swojego potencjału. To wsparcie to właśnie między innymi laboratoria przyszłości.
Każdy uczeń będzie miał dostęp do nowoczesnych laboratoriów przyszłości. Nie tylko uczniowie szkół podstawowych samorządowych. Już w przyszłym tygodniu na Radę Ministrów przedkładamy projekt uchwały, w którym dzięki nowym przepisom prawa będziemy mogli skierować środki finansowe również do szkół prowadzonych nie tylko przez samorządy, ale także przez inne podmioty, czyli do szkół publicznych, niesamorządowych i do szkół niepublicznych. Ale to też nie wszystko, bo pan premier nacisnął kolejny guzik, właściwy. Otóż rozpoczynamy konsultacje i dzisiaj to już zaczęliśmy robić tutaj w szkole, w tym zespole szkół w Nowej Sarzynie, bo tu jest także liceum. Konsultacje nad wyposażeniem nowoczesnych pracowni technicznych również szkół ponadpodstawowych. To będzie kolejne kilkaset milionów złotych na unowocześnienie edukacji w Polsce.